Cześć, witajcie, tu ja, PanKijaszek, witam was w rozwiązaniu konkursu na czterdzieści widzów połączone z pięciu widzów. I ja, ci, co brali udział w konkursie pięciu widzów, biorą też udział teraz czterystu widzów i mogą wybrać. Jeśli nie będą chcieli wygrać wyjściówki na Hardiak, to mogą to komuś, mogą mi to powiedzieć i ja po prostu komuś innemu dam to, yy, gdzieś to rozdam, no. No to yy, zaczynamy. Jest piętnaście komentarzy, więc dajemy random org, piętnaście, generate, piąteczka. Yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Leo T. Xeaz wygrywa yy, serwer Minecraft. Serwer Minecraft wygrywa yy, na Mineserv E U. O, jakieś sto sześćdziesiąt siedem widzów. Wow, partner widzę tutaj. Wow, to tu u mnie y, bierze udziały. Wow, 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 wow. Y, ty się musisz ze mną skontaktować y, w prywatnej wiadomości. Ja ci później albo byś mi podał swojego Skype'a, albo nie wiem, byle co, że mógł tam gdzieś popisać, ale gdzieś na przykład G G albo Skype, że tylko czata, nie chcę z tobą rozmawiać, albo rozmawiać, dobra, zobaczymy. Tylko skontaktuj się ze mną na moim, y, na prywatnej wiadomości. Więc y, ja ci to podeślę, bo możesz tego nie oglądnąć. Bo nie wiem, czy mnie subskrybujesz, czy mnie nie subskrybujesz. Mi się wydaje, że ty mnie nie subskrybował. Yy, więc yy, możesz tego nie, po prostu nie wiedzieć. Okej, nie będę cię teraz za to karać. Yy, zapisujemy sobie ciebie tutaj, wklej Leotizeax jakiś. Gratuluję. Yy, wszystkim podeślę ogólnie ten wynik konkursu, bo mogą po prostu tego nie, za-, nie zobaczyć. piętnaście. Ostatni komentarz. Apple gdzie, jak to? Apple, musimy to skopiować, bo ja to pisałem. Yy, więc yy, tutaj YouTube, ale nie tak. Mam nadzieję, wszyscy będą ucieszeni ze swoich nagród. Apple wygrywa Escape'a ze mną. O, o. Yy, muszę tak wejść. YouTube ogólnie tak. YouTube, yy, menadżer filmów. Yy, na dół, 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 na dół. Yy, gdzie to jest? Wygraj serwer Minecraft lub Escape ze mną. Yy, Apple, Apple, Apple. O, i mamy. Nie wiem, coś nie weszło. Nie wiem czemu. Ale mamy już tego Apple. Gratuluję, masz siedem widzów. Będziesz, będziesz mieć może jakąś... Na siedem widzów, dwieście dwadzieścia jeden wyświetleń filmów. Będziesz mieć jakąś może promocję.
Więc yy, gratuluję tobie. No. No to się cię tu zapisuję. Apple. Następne. Robimy trzynaście, duży. Liczba Nofiox trzydzieści jeden. Wejdziemy sobie tak, bo tutaj będzie nam łatwiej, bo to jest stare. Nofiox trzydzieści jeden. Yy, yy, tutaj Nofiox kanał Maliny. Jakiś tutaj jeden filmik. piętnaście widzów. Wow. Polecam cię. Dobra. I ty też wygrasz yy, tego Escape'a ze mną. A Escape może być, że razem nagramy go kiedyś. Tylko muszę mieć dopro-, naprawdę czas, yy, żeby nagrać, więc musimy się zgadzać. Albo nagramy to osobno, albo, yy, ten, ten, albo nagramy to razem. Oczywiście yy, nie będziemy na Skype'ie, bo nie chcę mieć zaśmieconego Skype'a, tylko na Mumblu, bo jest mam Mumble. Więc kanał Malinki, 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 Maliny, Nofiox trzydzieści jeden. Skopiujemy tak, wklejamy i wpisujemy tutaj Nofiox. Gratulacje. Następnym szósteczka. Wiem, że nad tym była to i trzy X T S Studio. Valios Let's Play. Konkurs Gimper Smite. Więc jakiś tutaj jeden mam film. Ty wygrywasz wejściówkę na Hardiax oraz twój kolega czy koleżanka. Gratulacje. Yy, idziemy weszli. Yy, tu mieliśmy usunąć. Brzydkie. No. I teraz następny rezult cztery. Więc wygrał Kisilaczek dwa tysiące. Cookies. Tak się to nazywa. Pomocy, problem ze Steamem. czterdzieści osiem widzów. czterdzieści osiem widzów, dwa filmy? What? Nie wiem, ale poleca Leotix, więc to mogę, może... A nie wiem. Wow, czy zabrał mnie udział taki duży youtuber. Okej, i Kisielaczku, gratuluję ci bardzo serdecznie, że wygrałeś i są, są to chyba już wszystkie osoby, które miały wygrać. Było pięć, na pewno sprawdzę, żeby później nie było <gasps> Kijoszek, zapomniałeś o kimś, zapomniałeś, więc było pięć y, osób, wygrało raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób, więc gratulacje. Wszyscy odezwijcie się do mnie na skrzynkę i tam się zgadamy. No. Y, no to cześć. No i narka.
Jakby coś, to ja wam podam, nie wiem, mojego Skype'a, ale nie będziemy rozmawiać, tylko będę, może do mnie ewentualnie napisać. No, no to cześć i narka, dzięki za oglądnięcie filmu, no dzięki za zabranie w ogóle udziału. I powiedziałem wszystkim podeślę, że wygrali. Cześć!